Tutaj z tej strony zostawiłem trochę drzew, żeby wszędzie, no tam, żeby miały trochę cienia. Poza tym bobry będą je wycinać pewnie stopniowo. No i też trawa rośnie. Tu jest ogrodzone siatką już. To grodziłem w grudniu i, i w styczniu jakoś. Także jeszcze, jeszcze parę dni mogę tu coś wpuszczać już, jakieś zwierzęta. Fajny teren tu będą miały. Tu jest taka skarpa z piasku usypana. Myślałem, że tu w ogóle nic nie będzie rosło. A już taka trawa jest. Także to zarośnie całe na zielono. Tam aż pod te duże drzewa to się ciągnie. I tam, z tamtej strony. Tu się ta działka tak rozszerza. A rzeka jest tam po środku. No i najbardziej, najgęściej to zostało tutaj po drugiej stronie rzeki. Tamten kawałek to będzie takie ich zimowe schronienie. Bo tam są świerki, sosny. One nie gubią igieł na zimę. Więc taką fajną robią taki dach. I też latem będą mogły się tam schować w cieniu. No myślę, że najwyższy czas tutaj się szykować do, do wpuszczenia pierwszych krów. No bo ta cała część to jest sucha, nie? Bo to jest tak wszystko wyżej, a zalane było to, co ostatnio pokazywałem, to takie rozlewisko, grzęzawisko, to było tam daleko. A rzeka płynie w tą stronę. I tutaj jest ta brama, którą e, ostatnio właśnie chyba, chyba jakieś dziki albo jelenie musiały tędy skakać, bo tak siatkę zniszczyły. E, a tu będę już grodził pastuchem, w tą stronę idzie jakoś granica. Tak o. Po tej i tam po tych świerkach dużych. Tak parę metrów w głąb lasu. Także to będzie ogrodzone pastuchem, a tutaj będzie ogrodzone. No tu już jest ogrodzone. A bramy na razie nie robię, bo to na to będzie czas kiedy indziej. Dlatego na razie jest tylko siatką zamykane.
Jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Tutaj nikt się nie kręci, jak ja pracuję. Kurde, nowy rower, a już taki zniszczony. Ale lepiej zabezpieczyć. Mam nadzieję, że drzewa nikt nie zetnie, bo poza tym to bym usłyszał. Jakby ktoś tu chciał drzewo ściąć, aby ten rower ukraść. A ja chcę dzisiaj, przywiozłem wykaszarkę z taką tarczą na, na te małe drzewka, bo to było bez sensu wycinać piłą, bo na takich drzewkach szybko łańcuch się naciąga i też często spada, bo to tak zahaczy albo tak podkręci i wtedy spada łańcuch. Dlatego to szybciej zrobię wykaszarką, a później będę chciał tak przejść wzdłuż granicy, wyciąć dokładnie właśnie tam. Te drzewka to będę sobie docinał z czasem, a dzisiaj bardziej mi zależy, żeby właśnie wzdłuż granicy przygotować pod ogrodzenie. Dlatego mam tą wykaszarkę ze sobą. Nauszniki, maska. Myślę, że tak jak zatankuję do pełna, to mi starczy. Tutaj wchodzi ponad litr. Zobaczymy. Kurde, trochę mało paliwa. Ale gdzieś tam mam bańkę schowaną z mieszanką. Tutaj mam wodę do picia, bułkę na później, herbatę. To, to ze sobą wezmę. Pokażę wam od razu, jak te drzewka się fajnie wycina. Takie małe. A i kluczyk do roweru też wezmę. No a to zostawimy tutaj. No, idzie to super. Nie muszę się schylać. A tak piłą, no to dużo więcej roboty by było. Także idę na drugą stronę i tak może dookoła przejdę z tym. Po drodze jak znajdę bańkę, to dotankuję paliwo.
O, jak już bobry sobie zastawiły tamę, to już tutaj wody w rzece jest sporo. Ja tylko będę pilnował, żeby nie doszło do tego poziomu, co wtedy, żeby nie wylewało się na, na łąkę. Tam jest pierwsza kwatera ogrodzona siatką. No i na nią będę w pierwszej kolejności puszczał zwierzęta. O, a tutaj woda nie zejdzie, dopóki nie wyparuje stąd. To trochę potrwa. Tutaj nie ma co wykaszać na razie. Dopiero tam dalej. A jeszcze tu ten kawałek został do układania. No, jutro przyjadę, tutaj zrobię porządek też. No, takie krzaczki powoli będę wycinał. Zrobiłem sobie przerwę, żeby trochę wykaszarka się ostudziła. Bo tak z pół godziny ciąłem, a już zimna. No i tutaj widzę, że będzie można wjechać niedługo po to drzewo. Teraz też wytnę te takie drzewka, co zostały malutkie, tej czeremchy głównie. I tu kończy się moja działka. A dalej jest już e, pięćdziesiąt metrów do tego e, starego stawu. Tutaj mamy rzekę. No i tutaj będzie zakończenie ogrodzenia. A tutaj przez las może jakiś tam przejazd właśnie jest taki. To tędy będę mógł wjechać tutaj, mam nadzieję. No i fajnie zarasta to. Także biorę się do roboty i wytniemy teraz tutaj ten środek, te drzewka wszystkie po kolei. Tutaj ciąłem teraz ten środek. No i muszę trochę e, przerwę sobie zrobić, bo już kurde, ręce mnie bolą i plecy od tego. Ale tak już mam większość wycięte i I jeszcze tą stronę. Tutaj jest węższa działka niż z prawej strony. No i kolejna taka tama bobrowa. Tam są jeszcze dwie, ale takie mniejsze niż ta. A największe to są w, tym, w tą stronę. Czeremcha rośnie. Jej bardzo ciężko jest się pozbyć. Ona szybko odrasta, ma taki silny system korzeniowy. I najprostszy sposób to systematyczne wypasanie tego terenu. Baśki będą to zgryzały i w końcu ta czeremcha zniknie stąd. A póki co to ja to wytnę wykaszarką. Oj, zrobiłem. Dookoła przeszedłem. Także granice mam wycięte. Rozwaliłem rączkę i ostatnie tutaj pięćdziesiąt metrów musiałem sobie jakoś tak radzić bez tej rączki. Niewygodnie bardzo, ale to takie słabe bardzo robią. To takie słabe robią, bo oszczędzają chyba na materiale i urwała się. Ale e, kiedyś też mi się urwała. Tak pół roku wytrzymała i kupiłem dwie później, bo taka jedna kosztuje dziesięć złotych. To co łączy tutaj. To kupiłem sobie od razu dwie na zapas, także będę mógł to wymienić. No bez tego to nie idzie robić. A tak z maszynki jestem zadowolony. Ona trzysta złotych kosztowała i działa już drugi rok. O, śmieci trochę też nazbierałem. No i mogę się brać za grodzenie w końcu. Zacznę od wymierzenia słupków. Najpierw pójdą, tu z tej strony zrobię słupki betonowe, bo tam mam drogę, to będę mógł dowieść tutaj sobie betonowe. A po drugiej stronie rzeki będę grodził tymi drewnianymi, co tam zostały. I zanim one zbutwieją, to już będę miał tam przejazd fajny zrobiony i kiedyś sobie wymienię na, też na betonowe, albo, albo ogrodzę to siatką w ogóle z tamtej strony. Zobaczymy. Na razie chcę to jak najszybciej pastuchem ogrodzić. Roweru nikt nie ruszył. Nie. W sumie jakby ktoś przyszedł ściąć tego dęba, to i tak bym nie słyszał, bo maszyna przecież zagłuszała tutaj wszelkie hałasy mi. Nawet telefon jak dzwonił, to też nie słyszałem. Ale z drugiej strony, odkąd tutaj pracuję, czyli listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. siedem miesięcy już. Ja pierdzielę, ale to zleciało.
siedem miesięcy. Tylko no nie codziennie, nie? No to nie widziałem tutaj człowieka, żeby ktoś przyszedł. To jest... Tutaj są w sumie trzy domy tylko. A po tej stronie to się nic nie kręci. Dobra, jadę do domu. Coś zjeść. Następny odcinek będzie o tym, jak przyjadę tutaj z wiertnicą i będę słupki instalował. A zacznę od tamtej strony za rzeką.